Walt Disney zaprasza.
Zostańcie tutaj!
Największa przygoda w historii świata. Dinozaur. Teraz na kasetach wideo i płytach D V D. Dinozaur. Kupon na dinozaurowe zabawki znajdziesz w pani domu.
Zabawa tkwi w Tofifi.
A co twoja rodzina lubi najbardziej?
Mm, orzechy laskowe, mm. pyszny karmel, mm. krem orzechowy, ciemną czekoladę.
O.
Mm.
A najlepiej, gdy wszystko jest razem.
Tofifi, bo razem jest najzabawniej.
Zabawa tkwi w Tofifi.
Ty przeziębiony? A Rutinoscorbin? Nie brałeś. A mówiłem.
Rutinoscorbin zapobiega i łagodzi objawy przeziębienia i grypy. Skraca czas ich trwania.
W każdej aptece bez recepty.
Rutinoscorbin. Bywaj zdrów.
Deutsch Junior.
Ich heiße Jako.
Ich bin Dot.
Und wir sind Animaniacs.
Kurs niemieckiego z Animaniakami specjalnie dla dzieci. Deutsch Junior. Pierwszy numer z kasetą tylko złoty dziewięćdziesiąt pięć. Teraz również English Junior od numeru pierwszego.
Łap okazję. Tylko teraz Citroen Xsara Picasso, Berlingo.